Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z New Worlda. Odcinku oczywiście informacyjnym. Zacznę ten odcinek pewnymi słowami znanej piosenki O Jezus Maria, zdarzyła się awaria, co mi się osobiście bardzo nie podoba. Teraz wam opowiem, co mi się nie podoba. Jest to aktualizacja cztery kropka zero kropka jeden, wydana osiemnastego grudnia, dziewiętnastego grudnia. Dzisiaj w sumie wchodzi, ale jest napisane osiemnastego, ona weszła dzisiaj, ewentualnie z, z osiemnastego na dziewiętnastego mogła wchodzić. Mniejsza o większe. Yy, skupmy się przede wszystkim na tym, że yy, przedmioty ze złotym skarabeuszem. Teraz potrzebujemy więcej skarabeuszy i nie, potrzebu- nie potrzebujemy już chromatycznej pieczęci. Zmodyfikowano schematy i koszty wytwarzania przedmiotów ze złotym skarabeuszem. Schematy nie wymagają już chromatycznej pieczęci. Schematy od teraz będą wymagały trzech złotych skarabeuszy zamiast jednego, czyli automatycznie skarabeusze pójdą do góry cenowo. Trzeba o tym pamiętać. Mam nadzieję, że dropowo też pójdą do góry, no bo wtedy to już będzie masakra inaczej. Schematy od teraz będą wymagały jednej matrycy dopasowanej do typu przedmiotu, czyli wiadomo, matryca pancerza dla pancerzy i plecaków, broni do broni yy, i narzędzi oczywiście, matryca biżuterii do biżuterii. To jest akurat zrozumiałe, tu się nic nie zmieniło. Bryły pryzmatyczne od teraz będą wymagały jednej porcji potężnego pyłu z klejnotów zamiast dwóch. Błogosławiony ni-, błogosławione nity od teraz będą wymagały piętnastu porcji potężnego pyłu z klejnotów zamiast dwudziestu pięciu, czyli tutaj akurat trochę takich zmian. No i tu właśnie tu się zdarzyła awaria, widzowie, zimowy wojownik. Yy, event nam utrudnili, według mnie, w cudzysłowie utrudnili. Yy, zmieniliśmy sposób, w jaki gracze otrzymują zimowe żetony od zimowego wojownika. Gracze będą od teraz otrzymywać jeden róg wojownika za każde zabójstwo z limitem trzech dziennie, czyli lipa. Gradokolce wojownika będą teraz zmieniane na dwa pierwszorzędne, zamieniane na dwa pierwszorzędne, y, żetony zimowe z dziesięć i dziesięć zwykłych żetonów. Pozwoli to graczom zyskać sześć pierwszorzędnych żetonów zimowych dziennie lub równowartość stu pięćdziesięciu zwykłych, y, żetonów. Niestety. <laughs> Masakra. No trudno. Gracze posiadający dodatkowe gradokolce wojownika mogą zamieść, zamienić do pięciu żetonów dziennie. Tragedia. Naszym celem jest zapewnienie cennej ilości żetonów dziennie przy jednoczesnym zmniejszeniu Masakra. Zmniejszeniu potrzeby spędzania czasu na farmieniu zimowego wojownika. Gracze, którzy chcą zdobyć więcej żetonów, mogą nadal korzystać ze świątecznych drzewek w miastach, a także zebrać błyszczyt i prezenty w całym Aeternum. Czyli trzeba będzie latać po mapie. Niestety.
Istotne poprawki. Tryb wyboru interfe- interfejsu użytkownika w interfejsie H U D od teraz będzie natychmiast zmieniał się, yy, zmieniał się po wyłączeniu opcji celowania laską życia w członku swojej własnej grupy podczas rajdu. Naprawiliśmy błąd, który uniemożliwiał ustalenie harmonogramu wojen. Naprawili błąd, który pozwalał graczom na ustawienie dowolnej zwykłej ekspedycji jako mutacji. To jest to, co nam tak widniało przez tyle dni i zasłaniało nam ten czat. Teraz się już wydało, o co chodziło. I naprawili błąd, który pozwalał graczom na otrzymanie zmutowanych łupów w ramach zwykłych ekspedycji. No i oczywiście Prime Gaming od jutra, od dwudziestego grudnia, godzina dwudziesta trzydzieści Central Europe Time. Do dwudziestego trzeciego stycznia będziecie mieli do odebrania, z tego co widzę, biegłość, czyli więcej surowca zbieracie, Dark Matery, łóżeczko, sól azotowa, lampa i kula gipsowa. Jeszcze dodam od siebie, że zostały naprawione domy, czyli trofea i tak dalej, meble, powinno to już wam wszystko wrócić. No i oczywiście zostały, nie jestem pewien, ale z tego co słyszałem, to już został naprawiony boss na, na nowej, na nowej mapie. Ten ostatni boss, gdzie tam magów trzeba było nie bić, bo on się bugował i nie było dropa na mutacji, to już prawdopodobnie został naprawiony. Także spoko, no i teraz mamy znowu na tydzień mutację na nowym dangu i chyba Łazarz, z tego co się orientuję. Także y, mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał z tego infa. Wypowiedzcie się w komentarzu, co sądzicie o znerfieniu tego eventu, bo wydaje mi się, że i tak by było ciężko, patrząc po tym, ile trzeba było się nalatać, jeżeli ktoś chce mieć wszystko, to tutaj jeszcze taka dojebka, no, no nie podoba mi się to. A ja chcę znać wasze zdanie w komentarzach, od tego jest sekcja komentarzy, zapraszam. Jeżeli macie też inne pytania, zadajcie je w komentarzu, ja się postaram na nie odpowiedzieć. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, na razie, cześć, yo! A, jeszcze jedno, jeszcze nie yo. Tu na górze wyświetla się link do Twitcha, gdzie prowadzę transmisję na żywo, poniedziałki, środy, piątki i weekendy z New Worlda i z wielu innych gier. Mam nadzieję, że wpadniesz, zostawisz followka i wbijesz na streama, kiedy będę online. Teraz trzymaj się. Na razie.